Bullseye.
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony xMixeer pięć cztery jeden. No i witam się z wami już w to szóstym symulatorze z serii Strange Simulators. Słuchajcie, szósty symulator jest to taki dziwny dość, na serio dziwny symulator. Symulator męża! A good husband. Husband. Ym, nie wiem, nie znam tej gry, nie wiem, co tam będziemy robić, słuchajcie, no to co, zaczynamy. Press, press, start. No. Eee... Ło! Ło! Udało się. Jo, ale jestem tu Minecraft, co jest tu Minecraft? Co tu, co, co mamy? O, o, ale mamy autko, o ja! Co tu? Tu mamy chatę. O, tu jest żonka. Go away, jak ona, ona nas nie lubi. Słuchajcie, co tu? Gówno tu jest tylko, dobra. Idziemy. No ja chcę wyjść, kurde, no, z domu. No. Wyłazimy na dwór, zobaczymy. O, jo! O, kosiarka! O kurde! Co to było? Dlatego się nie słuchajcie. Bo kosiarka fajna jest. Tan, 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 bo kosiarka fajna jest. Bo kosiarka fajna jest. Oh yeah. Bo kosiarka fajna jest, bo kosiarka fajna jest. Słuchajcie, kosimy trawę, kosimy trawę, tak jest, oh yeah. Bo kosiarka, no kurna, tam nie kosimy, bo ta kosiarka nas nie lubi. O, idziemy do spryskiwacza, idziemy się umyć. Ui, myj mnie. Ui, z tym nic nie gówno zrobić. Idziemy do, na chatę, idziemy. Tak. Zobaczymy, nie idziemy jeszcze do pracy, nie chce mi się. Nie ma na nic z koszem, dobra. Eee, gdzie idziemy, kurczę, zobaczymy. O, tu, tu jest laptop, o, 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 gramy. O, <laughs> jestem... O, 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 yeah! <laughs> Co? Co, co to ja zrobiłem? No, kurwa, sam nie wiem. No, kręć się. No. A słuchajcie, co tu mamy? Gdzie my mamy telefon?
O, podkurzamy chatę. I o, o tak, odkurzamy chatę, słuchajcie. Nie wiem po co, ale dobra. Dom czysty, chata czysta, dobra. Kurde jeszcze. Co to jest? Umyje, umyjemy naczynia na odległość. O, tak. Nawet nie wiem czemu, ale dobra. Dobra, zjemy coś może. O kurde, ugotujemy obiad. Facet, naucz się obiad robić. No weź jajecznicę też przypalił. Yy, idę, idę usiąść, idę to, idę to yy, wszamać. Idziemy wszamać, słuchajcie, obiad. Nie wiem, czy jest pora na obiad, ale dobra. Ale ja chcę tu wszamać obiad. Usiąść nie można. No w samy... No kuna, no. Będę tak z tym kuna obiadem łaził. Serio? Co? Aha, no dobra, no, no, aha. Yy, ale się kuna, jestem pijany. Gdzie jest tu kuna telefon? Gdzie my możemy jeszcze iść? O, kibel! <laughs> Będziemy chamscy, zostawimy otwartą klapę. Będziemy chamscy. Dobra. Tam ja chyba gdzieś schody widziałem, no to idziemy na schody. O, tu są, tu jest góra. Ciekawe, czy mamy dzieci. O, tu też jest kibel. Myjemy ręce. No weźcie srać, może... A tu... O, kurna, no srać nie... Srać nam nie pozwalają ludzie, co to za kraj. Idziemy. O, łóżko tu jest. Mamy tu, kurna, pistolet mamy, co my jesteśmy? A dobra, złazimy na dół, nic fajnego tu nie ma. Dobra. Dziwny symulator, muszę przyznać, dziwny. O, i wbijamy na... You are living your Ta. Gówno. O, zobaczymy, co tu mamy. Spa a co będzie, jak spadniemy? Ach, tam pies wie, pies wie. O, o, śmieci wyniosę. Żonko, śmieci przyniosłem. Gdzie my mamy kosz, bo już zapomniałem. Żony kurna mojej. Mówię, żony, gdzie mamy kosz? Gdzie my mamy? Gdzie ja mam kosz tutaj? O, tu jest, tu, tu, tu. O, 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 o. O. Mam trzysta trzydzieści sześć punktów. Nikt mi tak nie podskoczy. No dobra, idziemy.
Kuna śmieci, wszędzie śmieci, kuna, co wy macie, ludzie, co za rodzina. <laughs> Dobra, lodówka. Lodówka? Toster. O, o, toster, ja chcę toster. No kurde, co to jest za... Nie chcę cook dinner, bo potem nie wiem, jak go zjeść. E, e, e. Aha, tu mycie talerzy. Dobra. Idziemy... Mm, nie wiem, co robimy. Idziemy tu. Watching with your wife. No chcę oglądać z moją żoną, ludzie, no to już... O kuna, gdzie my mamy... No gdzie my kuna telefon mamy? No co za debilska rodzina. Nie, nie wiem, co to jest, ale klik dajemy. Yeah! Nawet nie wiem, co to jest. Yes! Kurde. Cudowny symulator. Nawet nie wiem, co ja mam robić, ej. Kurde. <laughs> Good, jak z tego wstaliśmy, czyli good husband, czyli mamy być dobrym mężem. O, jest phone, no kurna, ja go szukam tu. Tu ktoś dzwonił, no. Sraj gównem, no tam nie no. Ja idę, żona mi tam nie przeszkodzi, ja jedę, ja jadę. Co? No może mi kluczyki kurna zabrało. Co? No serio, czemu? What tam, what tam? Ja idę kosić trawę, bo... Wiecie czemu idę kosić trawę? Czekajcie, wyjdę do kosiarki. Bo kosiarka fajna jest. Yeah! O, znowu ten telefon dzwoni. No zamknijcie ryje z tymi telefonami, kurna, co to jest za kraj? No nie! Nie rozumiem tego symulatora, symulator jest dziwny. Już nikt nie dzwonił. Kurna, gówno. Ze mnie jaja robią i tyle. Ja idę oglądać T V. A to odejmuje mi kurna punkty. Co ja mam robić, jej? Odkurzę dom. Gdzie jest dom? Gdzie jest ta kosiarka? O, o, w kuchni. Odkurzę, bo tu brzydko jest. Idę podkurzać um, jadalni. No zawsze dzwoni telefon, jak akurat odkurzamy. No, czterysta osiemdziesiąt punktów. Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi w tej grze, ale... Nie wiem, o co chodzi w tej grze. O, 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 ja idę odkurzać, bo tu brudno jest.
Choć mogłem wybrać y, symulator żony. No ale co, wybrałem męża. Słuchajcie, ten dziwny symulator jest tak dziwny, że jest dziwny, słuchajcie. O, o, tu mogłem, no jeszcze, no już mogłem, no. Co? Jest jeszcze cztery, to się to, aha. Dobra, przynajmniej mam punkty, dobra. O, idziemy, co to jest? Nie mogę? No ludzie, co to za dom, no? Talerze, kurwa, muszę myć, słuchajcie, co, będziemy już kończyć? Tam do następnego siódmego symulatora. Symulator jest nieco serio naprawdę dziwny. Link oczywiście macie w opisie, jeśli chcecie go grać, nie go grać. Jest symulator żony, ale dobra. Co, żegnam się z wami. Cześć, do następnego symulatora. Siemka!